Co byś zrobił, gdybyś odrzucił logikę? Jezu, ci klienci jacy. Ty, ja zwariuję za chwilę, Adaś. Naprawdę, już mam takie... Ty, można oszaleć, słuchajcie, to jest takie niepokojące. Od takiego przywitania nie będziemy zaczynać. Już się biorę za siebie, ale mi coś w gardło weszło. Na kanale Wujka Czarka wita was. Wiecie, kto was wita na kanale Wujka Czarka? Wujek Czarek.
Wow.
I ma przed sobą, chciałem powiedzieć telewizor, no ale to jest rodzaj telewizora. Mam tu już odpalone YouTube, bo dzisiaj zobaczymy razem najdziwniejszy kanał świata. To jest dla mnie też niespodzianka, wiadomo kto wymyślił. No 3, 4. Adaś mówi, że jak to oglądał, to to jest lepsze od stawu. Nie wiem, o co mu chodziło z tym stawem. <laughs> Powiedział stafu, a nie wiem, co tym jest. No, staw. To są ci tak się, te only for staff, także <laughs> wiesz. No dobra, zobaczymy, czy lepsze. Sam jestem ciekaw. Nie wiem, czy to będzie długi odcinek, czy krótki. Kanał lewy, kanał prawy. Zaczynamy. 3, 2, 1, jebudu. I odpalamy pierwszy filmik, najdziwniejszy kanał świata. Jak on się nazywa? Cool 3D World. Dobra, dobra. Weźmiemy to najpierw z wodą, spróbujemy. 3, 2, 1, jebudu poszło, tak? Dobra, jedziemy. A czyli człowiek robi animację. Kuleczką zachęca. I to jest ona. On i ona. <laughs> Dobre to jest. We krwi on idzie? Czy w burakach? No może się tak ludzie kiedyś będą rozmnażać, wiesz. O nie. O ty w życiu. Ale słuchajcie, jaką Adaś ma polewkę, jak widzi moją zdziwioną buzię i że to do ziemia, tak? A i że to dziecko. No jednak to coś jest o tym, o stworzeniu, nie? Kreacja, czyli tworzenie. Już przełączyliście? Czy jeszcze jesteście? O Matko Boska, dobre to jest. Te skojarzenia, jakie ma facet, jakie przejścia.
No jest tutaj, słuchaj, to jest dużo. O mater deo. No to już jest straszne, wiesz?
No to jest trochę straszne.
Z tym pająkiem. O matko, to a tak się nie spodziewałem. Earth and Moon. Zastanawiam się nad tytułem. Adaś? To będzie krótki odcinek, bo wujek nie wie, co ma powiedzieć. No nie, no widzimy, wiesz, no czekaj, no bo kiedyś Salvador Dali, jak zaczął malować swoje dzieła, no to też mówią wariat i tak dalej. Salvador Dali posunął się jeszcze dalej, nie wiem, czy wiesz, Adaś, bo on nie znosił swego ojca. I któregoś razu po prostu wziął mu, wysłał swoje nasienie w liście i napisał: oddaję ci, co we mnie zainwestowałeś. On też, ten twórca, zdaje się komuś coś oddawać, wiesz? Ja myślę, że miał trudne dzieciństwo, ale barwne. Wyobraźmy sobie, kim byli jego rodzice. Po pierwszym odcinku musiał gdzieś ich spotkać, znaczy zastać w nocy, jak spółkowali. I na dziecko to był taki wstrząs dzieciństwa i stąd nakręcił ten film. Ciekawe ten, co widział, co rodzice robili. To ja bym tak to analizował, bracie. Tak trochę z Freuda, trochę z takiej psychoanalizy, jak mi robi mój psychiatra.
W ogóle
Niepokojący jest na pewno. No bo wiesz, no ale odważne ma te skojarzenia.
Tak.
I to jest ciekawe, że idzie w stronę, w którą ja się nie spodziewałem, że pójdzie, nie? Że jest wolny od jakichkolwiek kalki takie są. Dobra. No to z dzieciństwa wspomnienie, jak grali, no każdy z nas grał nożem. A i to jest zupa, którą dostaniemy. <laughs> Ha, ha, ha! Dobre, Chiefs. Jezu, a ci klienci jacy. Ten człowiek się rusza, słuchaj.
Ale to nie może być tanie, ale to musi być, wiesz, coś w tym, że rzeczywiście takie te skojarzenia, szczerze, to nie jest zdrowy do końca. Chyba. Że on ma coś takiego. No teraz zobaczymy, teraz są Q-tip. Zobaczymy, facet se czyści uszy patyczkiem, albo nie, kobieta mu czyści, bo ma paznokcie. No zaryzykujmy ten film, to będzie trzeci. A nie kobieta, <laughs> matko, to jakiś facet z pazurami. Jakiś grym. Diabeł. I coś mu wyjął z ucha. Roślinkę taką zieloną. To jest niepokojące. Ale to też jest podświadomość. Czemu oni w majtkach wszyscy? Żeby było okropniej. To tu może być, to ja to tak zrozumiałem, że kolejna faza dzieciństwa, czyli wolność wypowiedzi, wolność słowa. Ja bym tak to zrozumiał, wiesz, że jednak tak, najpierw uszy mu czyści, żebyś słyszał. A w tych uszach kwitnie coś, co nie powinno zakwitnąć. Wiesz, że my czasami w młodości słyszymy inaczej niż to, co do nas mówią. Zauważyliście? Wynieś śmieci! Zaraz! Nie? To chciał powiedzieć, mama powiedziała, ucz się dalej, albo tam rób se co chcesz, a ty nie, wynieś śmieci. Potem on zaczyna mówić, wolność wypowiedzi. I wydaje mi się, że to słowo podniesione przez innych to dotrze aż do nieba, do Stwórcy. I to tak, ja to tak widzę. O, szczekają na... Zaszczuty człowiek to jest. Straszne, tak? Zaszczuty człowiek. Obudził się. Taki ni pies, ni człowiek, nie? O, tata pies. Ktoś prezent dostaje, tak? Ogony mają. O, pieska do malutkiego.
Dalmatyńczyk, można powiedzieć. Klarnet dostał broń. I wszyscy w pieluchach. Zauważyłeś, że to wszyscy w pieluchach, że jakby dziecko, że to wszyscy jesteśmy... O matko, mu głowę ma w środku. Ktoś ukradł. Widzisz, bo to jest pozornie pozbawione logiki, ale to jest fantastyczne, że no bo my żyjemy cały czas w logicznym świecie, że jest przyczyna, jest skutek, jest początek, rozwinięcie i zakończenie, prawda? A to jest pozbawione tego ciągu myślowego. To i fajnie, jak tak człowiek, a co byś zrobił, gdybyś odrzucił logikę? Kiedy masz taki stan, kiedy odrzucasz logikę? Jak się nachlejesz wody na przykład, jak tam ktoś zapali marychę czy coś, to wtedy się takie stany w umyśle dzieją, a on to po prostu ma na bieżąco, czyli pozbawia. To jest trochę podobne do sitcomu na przykład. Dlaczego sitcomy śmieszą? Bo one są pozbawione trochę logiki w niektórych miejscach, dlatego są śmieszne, że ktoś odpowiada absolutnie absurdalnie na jakieś konkretne pytanie i tu się rodzi żart. On tutaj raczej przeraża, wywala z siebie swoje lęki najprawdopodobniej. Teraz jest Daddy's Pool. No zobaczymy. No, z tatusia wyrasta jakiś ten. Jemu tatusiowi nic więcej nie potrzeba do zabawy, tylko ptaka, nie? Ojej, ale ten ptak może ci wydłubać oko. Macie. Możesz niestety, panowie, jak ktoś myśli nie głową, tylko ptakiem, matka zjadła sushi. To dobre, dobre, dobre. I tu grill. Ciekawe, co jest. O matko. O matko. I ta jaszczurka usmażona. I ta rodzina uśmiechnięta. O, tatuś zadowolony. Dobra, teraz będzie Jakub i żyrafa. Jedziemy. Możemy od razu?
Tak, tak.
Może wejdę w klimat prymitywny, tak? Bo ma pieluchę, ma w panterkę. To jest dlatego prymitywny. Patrz, jak wchodzi po drzewie. Umiałbyś tak? Czyli widać, że prymitywny, bo łatwo wchodzi na drzewa. Jak Tarzan. O, zmienił się w drzewo. Kameleon.
Żyrafa na dwóch nogach musiała wejść inaczej. Oj, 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 oj. Widzisz film o miłości. A jak żółwie wychodzą, zobacz, zobacz, zobacz. Czyli zna drogę. Jak już tak łatwo przechodzi, to... A to są rysunki starej pani. Pana. O, że on już stary, ta żyrafa taka stara z balkonikiem. To za miłości, widzicie? O. Czyli on już to sobie teraz się rozprawia z teraźniejszością, tak bym sobie powiedział. No, czyli dojrzewa nasz twórca. Powiem ci szczerze, bardzo mi się to podoba. To co wam tutaj powiedzieć? Może zróbmy inaczej. Może ja was poproszę, napiszcie parę komentarzy. To może spróbujcie, o, napiszcie mi w komentarzach, jakie wy uważacie polskie najdziwniejsze kanały YouTube'owe. Co polskie? Błagam was, bo ja po tym, co teraz widzę, okazuje się, że jeszcze nic nie widziałem. <laughs> A przecież odwiedzałem i Muzeum Narodowe, i inne muzea. Nawet jak byłem w Muzeum Picassa, to powiem wam, że tam jest jedna sala, gdzie moje dzieci miały takie, że nie wiedzieli, jak patrzeć na dzieło. Ważne, że artysta wiedział. Dobra, teraz worlds. Światy, tak? Ale zobacz, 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 zatrzymam na chwilę, bo to były trzech facetów. Gdzie ja widziałem w malarstwie trzy takie piękne dziewczyny? Narodziny Wenus, nie? Czy co to było? Takie trzy śliczne dziewczyny też pod takimi drzewami. No. Że co, że człowiek śpiewa całym ciałem, tak? Brzuchem, piersiami. No ale jest coś takiego, że to są rezonatory.
Ona też ma rogi. To on ma coś, jakiś diabelski przekaz tutaj, wiesz? Musi coś w tym być. Więc powiem wam tak, nie, no bo to na przykład to mi się kojarzy, wiesz, jak jestem studentem szkoły teatralnej, jednak byłem, no ale studentem. Myśmy uruchamiali te rezonatory. Masz rezonator, jak dotkniecie sobie gardła, zróbcie on mi to tutaj, także, no to jest chyba o tym. On pewnie to jest po jego pierwszej wizycie w operze. <laughs> On to tak widzi. Ty, ja zwariuję za chwilę, Adaś, naprawdę, ja już mam takie, ty, można oszaleć, słuchajcie, to jest takie niepokojące. Ja powiem wam tak. Ja to sobie jeszcze obejrzę następne odcinki na spokojnie. Nie. Nie, no trzeba wiedzieć, co się dzieje. Dziękuję tobie, Adaś, za tę ucztę duchową. <laughs> Tym wszystkim, którzy dotrwali do końca, chciałem podziękować za to, że jesteście ze mną. I napiszcie mi w komentarzach i dajcie mi te polskie kanały takie dziwaczne. To sobie porobimy jaja wtedy. Jak ja będę, że po polsku, to mi jest łatwiej. Sztuka jest sztuka. Trzymajcie się, pa.